Dzień dobry. Mnie możecie się spodziewać. Piotr Jędrzejak w Motogenie, typowa rzecz. Ale tego mogliście się nie spodziewać. Otóż co robi za mną Mini Cooper i czemu będę mówił o samochodzie? Otóż trwa operacja Lato. Mamy tydzień B M W, a poza motocyklami lubimy generalnie motoryzację i lubimy fajne pojazdy. A tak się składa, że Mini od już dawna należy do koncernu B M W i tak się czystym przypadkiem złożyło, że przy okazji motocykli B M W dostaliśmy też samochód Mini, B M W, Mini, Mini. Wśród jednośladów, jak widzieliście w filmie otwarcia tego tygodnia, mieliśmy już takiego małego miejskiego dzikusa, jakim był elektryczny skuter C E zero dwa. On jest naprawdę szalony. No i ten samochodzik też ma być taki szalony, ma być takim gokartem. Co ciekawe, ja kilka lat temu, wiele lat temu, posiadałem Mini. Takiego z dwa tysiące chyba pierwszego czy drugiego roku, czyli to było to Mini pierwsze z nowej generacji, Mini R pięćdziesiąt generacja i on faktycznie jeździł jak gokart. Ten także ma jeździć na go-, jak gokart. Nawet na ramce tablicy ma napisane gokartowa frajda z jazdy. No więc sprawdzam, czy faktycznie jeździ jak gokart. To Mini z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to jest nówka sztuka, najnowsza generacja, świeżo wypuszczona. To Mini waży tysiąc trzysta, zdaje się, czterdzieści kilogramów. No i jest to waga typowa dla samochodów hatchback, dla niewielkich kombi, takich naprawdę niewielkich. No, czyli można powiedzieć, że nie jest to najlżejszy samochód. Zdecydowanie nie jest ciężki, co to, to nie. Ale zdecydowanie nie jest też najlżejszy, bo poprzednie Mini faktycznie były znacznie lżejsze. I jak to się przekłada na wrażenia z jazdy? Ano tak się przekłada, że potwierdzam, to jest gokartowa frajda z jazdy. Mo, nawet pomimo tego, że on już jest troszkę bardziej ciężki niż ten poprzedni Mini, nie jest aż tak bezpośredni, jeżeli chodzi o przełożenie układu kierowniczego na koła. E, jest też trochę bardziej komfortowy, bo poprzedni Mini był bardzo, znaczy stary Mini był bardzo sztywny. Stary, czyli z dwa tysiące pierwszego roku. Ten już jest znacznie bardziej komfortowy, ale i tak w porównaniu do takich zwyczajnych jakichś hatchbacków miejskich, to to jest jak rakieta. E, prowadzi się bardzo precyzyjnie i da się jasno wyczuć, co się z samochodem dzieje. Nawet jak zaaplikujesz pełny hamulec w środku zakrętu, to po pierwsze systemy bezpieczeństwa mu pomogą się opanować, ale ty też natychmiast czujesz, co się z autem dzieje, czy ten tył mu zaczyna wyjeżdżać i jak go skontrolować. Fajnie ten samochód się prowadzi, dał mi naprawdę ogromną frajdę z jazdy i to chyba o to w Mini chodzi. A, no i hamulce są całkiem zacne. To nie jest sportowy ani wyścigowy hamulec, ale jak na motoc-, jak na samochód <laughs> miejski, to te hamulce są bardziej niż wydajne. Z dużych prędkości skutecznie hamują.
Na pewno zauważyliście, że u producentów samochodów coraz więcej jest elektryków w ofercie. Jest większość spalinowych i kilka elektrycznych. A czytając informację prasową o tym najnowszym Mini, o tej nowej generacji, doszedłem do wniosku, jakby Mini chciało się pozycjonować jako w pełni elektryczne, a dla fanów tych starodawnych wibracji spalinowych zostawili łaskawie dwa silniki na dinozaury. No i to jest jeden z nich. Do dyspozycji w przypadku trzydrzwiowego Mini Coopera są dwie jednostki. Jedna to jest jeden pięć sto pięćdziesiąt dwa konie, druga to jest dwa litry dwieście cztery konie. To jest ta jednostka mniejsza, jeden pięć sto pięćdziesiąt dwa konie. Niestety jest to jednostka trzycylindrowa. Ta większa ma cztery, cztery cylindry, ta ma trzy. I to słychać i czuć. Mówię niestety, bo na biegu jałowym z zewnątrz on brzmi trochę jak diesel. No jak każdy trzycylindrowy, nierówno pracuje. Z wewnątrz też da się wyczuć, że to nie jest ten, e, gładki czterocylindrowy silnik, tylko trzycylindrowy, mniej przyjemnie brzmiący. No niestety. Jakbym chciał go sobie konfigurować, to pewnie chętniej bym go skonfigurował z tą dwulitrową, dwustuczterokonną jednostką. Tu mamy ten słabszy, ale i tak jest zadowalająco dynamiczny. Nie potrzeba niczego więcej, jeżeli chodzi o samochód miejski. sto pięćdziesiąt dwa konie do miasta? Naprawdę, nie, nie potrzeba niczego więcej, tym bardziej, że on jest żwawy. I fajnie zbiera się, w cudzysłowie, spod świateł. Według katalogu ma siedem i siedem dziesiątych do setki i jak wspomniałem, fajnie hamuje i bardzo aktywnie się prowadzi, więc jeżeli chcesz jeździdło do miasta, to to jest więcej niż potrzeba. Skoro już mówię o dynamice jazdy, to muszę też wspomnieć o sposobie przeniesienia napędu. Pędzona jest tutaj przednia oś, a za przeniesienie odpowiada siedmiobiegowa skrzynia automatyczna. Na początku odniosłem wrażenie, że ta skrzynia jest w cudzysłowie zamulona, bo reagowała z opóźnieniem, była taka troszeczkę ospała. Ale na szczęście znalazłem drugi tryb pracy skrzyni biegów, który nie tylko szybciej reaguje na pedał gazu i szybciej redukuje biegi, ale też dłużej utrzymuje skrzynię na niskich przełożeniach, co oznacza, że samochód wtedy dynamicznie jeździ, więc z powodzeniem mogę powiedzieć, że skrzynia biegów w tym samochodzie jest dobra. Jak na profesjonalnego dziennikarza motoryzacyjnego przystało, prawda?
Pod względem designu to jest wciąż typowe Mini. Wystarczy rzut oka na ten samochód i wiadomo, czym to jest. Obłe nadkola, odcięte, dosyć niskie szyby i płaski, delikatnie zachodzący na boki dach. To jest wciąż ten sam samochód. Nawet ma tą cechę specjalną Mini, że gdy jesteś pierwszy na światłach i zatrzymasz się zbyt blisko sygnalizatora, to przez ten zachodzący dach nie zobaczysz sygnalizatora. Na szczęście tu jest szyberdach, więc można się wychylić do tyłu i zerkać przez szyberdach. Ale wróćmy do tego, co jest na zewnątrz, ponieważ na pierwszy rzut oka to wciąż Mini, ale patrząc na detale, to tutaj dużo się zmieniło. Nie wszystkim się te zmiany podobają, bo są inne. Ja nie będę oceniał, czy są lepsze, czy gorsze. Według mnie jest po prostu spoko. Ale jako ciekawostkę powiem Wam, że na przykład te matrycowe tylne światła L E D, które jak widzicie mają dużo kształtów rombów i kwadracików, w menu można sobie personalizować, w jaki sposób mają świecić. Czy ma świecić tak i tak, czy tylko tak, czy można sobie zmienić sygnaturę świetlną. Tak samo z przodu. Sygnaturę świetlną też można tu edytować. Może być tylko okrąg, tylko poziome kreski, albo i okrąg, i poziome kreski, tak jak teraz. A w ogóle jeżeli chodzi o front, no to tutaj faktycznie niewiele się zmieniło. Znaczy szczegóły się zmieniły, ale ten ogólny look nie zmienił się i to jest typowe, ładne, przyjemne Mini. Warto zaznaczyć, że samochód posiada radary, na przykład te ostrzegające przed kolizją frontalną, one się ukrywają tutaj. No i ta powierzchnia radaru jest niezbyt duża, ona nie psuje wyglądu całego samochodu, na szczęście. Ciekawe zabiegi stylistyczne zaszły w środku i to mamy takie ciekawe spostrzeżenie na ten temat, ponieważ Rafał, który był użytkownikiem Mini Countrymana przez jakiś czas, mówił, że tam było bardzo dużo przycisków, był bałagan przyciskowy. Tutaj z kolei zwrócił uwagę, że jest bardzo, ale to bardzo estetycznie, bo faktycznie przycisków jest niewiele. Mamy przycisk od hamulca ręcznego, dźwignię od zmiany biegów, przycisk takie fajne pokrętło od odpalania silnika, zmiany trybów jazdy i głośność radia. Na szczęście głośność radia jest normalnym pokrętłem. I tak w zasadzie to tyle. Super. Estetycznie, przyjemnie, ładnie, z tym wielkim, okrągłym wyświetlaczem. Ale tutaj jest pewna wada, która jest typowa niestety dla nowych samochodów. Otóż, aby ustawić na przykład poziom nawiewu albo pogrzebać w radiu, niestety nie ma fizycznych przycisków i trzeba klikać w ekran dotykowy, co zajmuje uwagę i czas za kierownicą, a uwaga i czas za kierownicą powinna być zajęta na prowadzenie auta, a nie obsługę ekranu dotykowego. Choć przyznać trzeba, że cały ten system infotainment Mini jest bardzo intuicyjny w obsłudze. Bardzo przypomina obsługę smartfona, wszystko dzieje się łatwo, zgrabnie i nawet dla nowego użytkownika samochodu bardzo łatwo jest się do tego przyzwyczaić.
Na pokładzie jest też asystent Spike. To jest taki śmieszny ludzik tam na ekranie. Ale Spike chyba niestety nie mówi po polsku, bo normalnie powinien reagować na hej Mini, a on mówi, że nieobsługiwany język i nie chciało mi się z nim szarpać. Jeżeli faktycznie ten język polski tutaj nie działa, to będę bardzo rozczarowany. Hej Mini, czemu tego nie ogarniecie? Przecież nie jesteśmy zaściankowym krajem. Ale na pokładzie są też tryby jazdy. Jest ich aż siedem. Jest tryb gokartowy, tryb ekologiczny, tryb timeless, taki retro. Bardzo sympatyczne sposoby wyświetlania informacji są wśród tych trybów, ale to nie tylko estetyka, ale również reakcja na przykład na pedał gazu czy sterowanie skrzynią biegów. Ten samochód może być bardziej dynamiczny, albo bardziej spokojny, albo może wręcz pokazywać graficznie za pomocą zwierzątek, które biegają lub siedzą, czy jedziesz ekologicznie, ekonomicznie, czy raczej zbyt nerwowo marnujesz paliwo. Ciekawym dodatkiem jest deska rozdzielcza materiałowa. Jest po prostu miła i fajna, fajnym gadżetem jest, ma nawet jakieś przeszycia tutaj ciekawe. Jestem zainteresowany faktem, jak będzie się ją łatwo lub trudno czyściło z kurzu i brudu, ale to już chyba jest czepialstwo. Czepialstwem za to nie jest uchwyt na telefon, bo jest sprytny, ustawiony prawie pionowo, z taką gumeczką. Ma nawet ładowanie indukcyjne, natomiast jest trochę problematyczny, bo ciężko ten telefon ustawić tak, żeby spozycjonował się dobrze do ładowarki indukcyjnej, a nawet jak się go ustawi, to bywa, że on odskakuje, bo to jest na gumkę i no, to nie jest najlepsze. Fajny za to jest wyśle-, wyświetlacz head-up display, przezierny, bardzo czytelny, również kolorowy, a najfajniejsza to jest kierownica. Gruba, mięsista, niezbyt duża, jak już wspomniałem, świetnie i precyzyjnie się ten samochód prowadzi, właśnie między innymi za sprawą tej malutkiej kierownicy. Miejsca w środku jest tyle, ile przystało na niewielki miejski samochód. Można powiedzieć, że jest przytulnie. Zdecydowanie nie można powiedzieć, że tu jest jakoś klaustrofobicznie, jak na przykład w tym pierwszym, najstarszym brytyjskim Mini. Jak na pewno zauważyliście, jak przystało na Mini, mamy bezramkowe drzwi. Ta szyba się zupełnie chowa, drzwi są piękne, estetyczne. Jeżeli chodzi o miejsce w drugim rzędzie, no to znowu podobna historia. Jest go mało zdecydowanie, aczkolwiek zdecydowanie jest to miejsce, które będzie wystarczające na miejskie podróże. Na pewno interesuje Was bagażnik. Ma dwieście dziesięć litrów. Jest nieduży, ale ma fajną półkę, pod którą jest dodatkowy schowek. Kanapę można złożyć. Ona się składa w stosunku sześćdziesiąt do czterdziestu i wtedy pojemność bagażnika zwiększa się do siedmiuset dwudziestu pięciu litrów. Co ciekawe, półkę można podnieść, aby osiągnąć płaską prze-, przestrzeń załadunkową. Niewielką wprawdzie, ale płaską.
Z dziennikarskiego obowiązku przypomnę, że samochód ten wyposażony jest w wiele systemów bezpieczeństwa, jak na przykład ostrzeżenie o kolizji frontalnej, czy utrzymanie w pasie ruchu, czy ostrzeżenie przed zmianą pasa ruchu, czy na przykład ostrzeżenie przed przeszkodą w martwym punkcie w lusterkach, które notabene bardzo estetycznie się włącza, rozświetla się i gasi. I są to według mnie cenne systemy. Niektórzy natychmiast wyłączają je po wejściu do samochodu, a ja uważam, że jeżdżąc autem na co dzień warto się nauczyć włączać kierunkowskaz przed zmianą pasa ruchu i zostawić ten system włączony właśnie po to, aby on reagował w sytuacjach kryzysowych i awaryjnych, bo nie zawsze przecież za kierownicą jesteśmy w stanie utrzymać pełne skupienie non-stop. Celowo za to nie wspominam o cenie tego samochodu, no bo nie oszukujmy się, to jest marka premium, więc on musi być droższy niż najtańsze miejskie auta. Ale jeżeli poszukujesz fajnego produktu, który daje przyjemność z patrzenia nawet na niego, przyjemność z obcowania z tym produktem, czy przyjemność z obsługi tego produktu, to on jest dla Ciebie. Ale to jest nie tylko produkt, bo to jest gokart i potwierdzam, gokartowa radość z jazdy dalej występuje w Mini. Więc jeżeli szukasz fajnego produktu i przyjemnego w prowadzeniu samochodu, to zdecydowanie warto się zainteresować Mini. Pewnie ja bym się interesował bardziej tą wersją dwustuczterokonną, ale ten też jest fajny. Do zobaczenia, do usłyszenia, a tymczasem w Motogenie dalej trwa Operacja Lato. Pamiętajcie o spotach w czwartek, samochodami też możecie przyjechać, niech będzie. I pamiętajcie o konkursie. Cześć, Piotrek Jędrzejak.